Samorządowe Kolegium Odwoławcze wydało pozytywną opinię na temat środowiskowych uwarunkowań dla budowy galerii handlowej w centrum Tarnobrzega. Zanim jednak inwestor otrzyma pozwolenie na budowę, konieczne jest spełnienie procedur administracyjnych. Przypomnijmy, na początku lutego grupa mieszkańców osiedla zlokalizowanego w pobliżu mającej powstać w przyszłości galerii złożyła do prezydenta Tarnobrzega odwołanie. Swoją skargę mieszkańcy argumentowali tym, że planowana inwestycja może znacząco wpłynąć na pobliskie środowisko, a dokładniej przyczynić się do zwiększonego hałasu oraz zasłonięcia przez budynek galerii widoku z okien. Prezydent miasta przekazał pismo do Samorządowego Kolegium Odwoławczego w Tarnobrzegu. To z kolei pod koniec marca uznało wnioski mieszkańców jako bezzasadne. Tym samym szanse na powstanie w centrum miasta galerii handlowej z prawdziwego zdarzenia zostały zwiększone. Teraz przed inwestorem konieczne jest przebrnięcie przez procedury administracyjne.
Po wydaniu stosownego postanowienia o podjęciu postępowania administracyjnego zostanie dokonane sprawdzenie dokumentacji i wydane w razie braków w dokumentacji wydane postanowienie o obowiązku jej uzupełnienia, które zostanie skierowanie, skierowane do inwestora. W tym postanowieniu zostanie wyznaczony określony czas na dokonanie uzupełnień. Oczywiście uzupełnienia w zależności od tego, jakie są braki, będą, będą wyszczególnione. Na pewno projekt budowlany musi spełniać decyzji, wymogi decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach.
W oczekiwaniu na spełnienie procedur administracyjnych znajduje się również mająca powstać na osiedlu Mokrzyszów Galeria Karuzela. W przypadku tej inwestycji pozwolenie na budowę zostało już wydane, jednakże inwestor złożył wniosek o zmianę tej decyzji w celu wprowadzenia pewnych modyfikacji.
Zmiana wymiarów zewnętrznych budynku, zwiększenie powierzchni zabudowy, zwiększenie kubatury, zmiana poziomu zero zero, czyli posadzki parteru budynku, zmiana układu funkcjonalnego pomieszczeń, zmiana układu instalacji, wprowadzenie dodatkowych elementów zagospodarowania, otwarty i szczelny zbiornik wody deszczowej, pylon, zapewne reklamowy, stacja trafo, zmiana układu komunikacji wewnętrznej, parkingu, ilości miejsc parkingowych.
Wspomniane zmiany będzie teraz rozpatrywać Wydział Ochrony Środowiska.